Witamy w kolejnej części przewodnika po systemie stypendialnym Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. W tym odcinku pokażemy Wam, jak wypełnić wniosek o stypendium rektora. W tym celu z rozwijanego menu w lewym górnym rogu ekranu wybieramy zakładkę Wnioski stypendialne. Wyświetli nam się tabela z terminami przyjmowania wniosków. Dalej klikamy na zakładkę Wnioski. Na dole strony pojawi się lista możliwych wniosków do wypełnienia. Spośród tej listy wybieramy interesujące nas świadczenie, czyli stypendium rektora, i klikamy przycisk Wypełnij. System poprosi o potwierdzenie, że wniosek o stypendium jest składany na podstawie osiągnięć z poprzedniego semestru. W przypadku studentów trzeciego semestru studiów licencjackich stypendium jest przyznawane na podstawie wyników za pierwszy i drugi semestr studiów. Jeżeli dane się zgadzają, należy zaakceptować wybór, klikając przycisk Zapisz dane z formularza. System powróci do strony wniosków. Aby wydrukować wniosek o stypendium rektora, wybieramy odpowiednie świadczenie i klikamy przycisk Drukuj. Pojawi się okno z żądaniem potwierdzenia dokonanego wyboru, którego nie będzie można już cofnąć. W tym momencie wygeneruje nam się plik P D F, który należy wydrukować. Pierwszą stronę wniosku należy własnoręcznie podpisać. Na drugiej stronie znajdują się dwa oświadczenia. W pierwszym z nich należy wybrać jedną z trzech opcji, w zależności od tego, czy student wnioskuje lub pobiera stypendium na innej uczelni. W drugim oświadczeniu należy zadeklarować wszystkie obecnie studiowane kierunki, zaznaczyć ich stopień oraz planowany miesiąc i rok ukończenia. W tabeli poniżej deklarujemy wszystkie dotychczas ukończone kierunki, w tym studia ukończone na S G H. Zaznaczamy ich stopień oraz datę ukończenia. Oświadczenia podpisujemy własnoręcznie na dole strony. W przypadku posiadania osiągnięć sportowych lub publikacji naukowych do wniosku należy załączyć odpowiednie oświadczenie, które znajduje się na głównej stronie systemu stypendialnego. Dziękujemy za uwagę.